Przedstawiamy Państwu Next Move, trzypoziomowy kurs dla polskich gimnazjalistów, stworzony zgodnie z założeniami edukacji dwudziestego pierwszego wieku. Next Move rozwija umiejętności niezbędne do życia we współczesnym świecie, porusza tematy bliskie młodzieży i poszerza ogólną wiedzę uczniów, kładzie nacisk na kontekst egzaminacyjny oraz wykorzystuje nowoczesne narzędzia, które pozytywnie wpływają na osiągane wyniki. Poza rozwojem wszystkich sprawności językowych, Next Move rozwija także umiejętności dwudziestego pierwszego wieku. Uczniowie doskonalą kompetencje komunikacyjne i interpersonalne, pracując w parach, grupach, biorąc udział w dyskusjach i przygotowując projekty. W sekcji Chatroom używają słownictwa i gramatyki w sytuacjach życia codziennego, a możliwość praktycznego wykorzystania nowej wiedzy pozytywnie wpływa na ich motywację. Ale świat dwudziestego pierwszego wieku to oprócz wiedzy także konieczność logicznego i elastycznego myślenia oraz znajdowania kreatywnych rozwiązań. W rozwoju tych umiejętności pomocne będą zadania Brain Trainers, które aktywizują różne obszary mózgu i ćwiczą różne rodzaje inteligencji. Znajdziemy tu ćwiczenia dla wzrokowców, słuchowców i kinestetyków. Nie jest tajemnicą, że pobudzony mózg lepiej przyswaja nowe słowa i struktury. Dziś na każdym kroku jesteśmy zalewani treściami, dlatego w Next Move ćwiczymy ich przetwarzanie. A w lekcjach C L I L Files i Real World Profiles zachęcamy gimnazjalistów do aktywnego wyszukiwania informacji. W edukacji dwudziestego pierwszego wieku istotną rolę odgrywa także umiejętność samooceny. Nastolatkowie sprawdzają swoją wiedzę w sekcjach Refresh Your Memory w każdym rozdziale. My Assessment Profile daje im możliwość refleksji nad słabymi i mocnymi stronami oraz zachęca do podjęcia inicjatywy w kwestii sposobu zdobywania wiedzy. Uczeń utożsamia się ze swoim wyborem i w konsekwencji chętniej wykonuje zadania. Po każdych trzech rozdziałach kursu następuje kumulatywna powtórka. Na lekcjach angielskiego możemy swobodnie czerpać ciekawe tematy z innych przedmiotów i uwrażliwiać uczniów na problemy współczesnego świata. Na lekcjach klilowych wprowadzamy tematy z dziedzin takich jak sztuka, historia, przyroda czy matematyka, poszerzając ogólną wiedzę uczniów i pozwalając zabłysnąć pasjonatom. Lekcje Real World Profiles w ciekawy sposób realizują na przykład temat edukacji obywatelskiej i rozwijają pożądaną w dwudziestym pierwszym wieku inicjatywność. Na pewno zainspirują gimnazjalistów, ponieważ pokazują ich rówieśników, którzy odnieśli sukces. Dla gimnazjalistów ważny jest przede wszystkim kontekst egzaminacyjny.
W podręczniku sekcje egzaminacyjne są wyraźnie oznaczone. Książce ucznia towarzyszy zeszyt Exam Trainer z dwiema lekcjami egzaminacyjnymi do każdego rozdziału. Nowością jest bank środków językowych, czyli analiza najczęściej występujących na egzaminie struktur gramatyczno-leksykalnych z przykładami i ćwiczeniami. Równolegle z naciskiem na przygotowania do egzaminu, Next Move stara się zbliżyć świat do klasy. Kurs prezentuje kulturę krajów anglojęzycznych, ale nie pozwala uczniom zapomnieć o własnych zwyczajach i dokonaniach Polaków. Next Move prowadzi także uczniów w świat, zachęcając do podejmowania inicjatywy i korzystania z nowoczesnych technologii, które to wyjście w świat ułatwiają. Technologie informacyjne i komunikacyjne to już nie tylko wymóg nowej podstawy programowej, ale coraz częściej szkolna rzeczywistość. Korzystanie z oprogramowania do tablic interaktywnych staje się tak powszechne, jak słuchanie nagrań. Ale dlaczego ograniczać się do zasobów dostępnych wyłącznie dla nauczyciela? Teraz także gimnazjaliści mogą korzystać z interaktywnego w stu procentach podręcznika cyfrowego oraz zeszytu ćwiczeń online My English Lab. Z takim wsparciem nauczyciel ma stały nadzór nad postępami swoich uczniów w nauce. dwudziesty pierwszy wiek to także coraz liczniejsze klasy z uczniami o różnych umiejętnościach i na różnych poziomach zaawansowania, często z problemami w nauce. Kolejnym wymogiem określonym w nowej podstawie programowej jest indywidualizacja nauczania. Next Move daje Państwu wiele narzędzi umożliwiających dostosowanie pracy do potrzeb uczniów. Zadaniem nauczyciela dwudziestego pierwszego wieku jest w każdym odkryć mocną stronę. Pora więc na Next Move!